Giver's gain, czyli mówię biznesowa karma, oznacza, że ten, kto najwięcej z siebie daje, najwięcej też zyskuje. Chodzi o to, aby przede wszystkim nie skupić się tylko i wyłącznie na swoich potrzebach, ale na potrzebach partnera biznesowego bądź klienta,
Witamy na kanale Pasja Płaci.
na którym rozmawiamy, jak z pasji zrobić pieniądze.
A jest dzisiaj ze mną Damian Sztendel, znany jako Laik Knows.
Oraz Łukasz Glewicz, znany jako monstercam.
Witamy Was serdecznie jeszcze raz i chcieliśmy tylko tak pokrótce powiedzieć, czym się zajmujemy dla tych, którzy widzą e, nasz kanał pierwszy raz chociażby. Na co dzień robimy wideo dla biznesu, ale również robimy teledyski, pracujemy na planach, robimy przeróżnego rodzaju rzeczy w naszej branży. Świetnie się w tym czujemy. E, można powiedzieć, że swego rodzaju osiągnęliśmy jakiś sukces, doszliśmy miejsca, w którym chcieliśmy być zawsze. W związku z tym też powstał pomysł takich kilka miesięcy temu, żeby założyć kanał, gdzie będziemy się dzielić tą wiedzą z Wami. I nie chcemy tutaj rozmawiać o testach sprzętu, o jakichś przeróżnych rzeczach, których w sieci jest bardzo dużo. Chcemy porozmawiać o rzeczach, których jest w sumie bardzo mało, bo sami kiedyś nie mogliśmy tego znaleźć. I Damian, o czym dzisiaj porozmawiamy?
Dzisiaj porozmawiamy o wartościach w biznesie. Są to zasady, którymi każdy przedsiębiorca, osoba, która robi biznes i interesy z różnymi ludźmi, powinna się kierować. Zbiór zasad uniwersalnych, które na pewno ułatwią Wam kontakt z klientem, pracę, relacje i wszystkim będzie przy okazji dodatkowo jeszcze bardziej miło.
Super, to od czego zaczynamy?
Łukasz, ja myślę, że najważniejszą zasadą, taką, którą ja się kieruję, którą ty się kierujesz i myślę, że to jest zasada uniwersalna sto procent, jest to Giver's Gain, znana również jako biznesowa karma.
No, świetnie, to, to dawaj, to lecimy z tym, bo to jest chyba rzecz, która e, tak naprawdę mm, dotyczy nas e, w życiu, ale wiele ludzi zapomina o tym, że w biznesie jest to niekiedy podstawa, szczególnie w czasach, kiedy e, no, dużo się zmieniło i bardzo się o te wartości dba, szczególnie pod kątem marketingowym czy P R-owym, to widać po wszystkich dużych firmach, korporacjach, które o to dbają, gdzie jakby ten monolog za, zamienił się w dialog i, i zupełnie i, inaczej te zasady wyglądają. Damian, no to w takim razie opowiedz, na czym to wszystko bazuje.
Giver's Gain, czyli mówię biznesowa karma, oznacza, że ten, kto najwięcej z siebie daje, najwięcej też zyskuje. Chodzi o to, aby przede wszystkim nie skupić się tylko i wyłącznie na swoich potrzebach, ale na potrzebach partnera biznesowego bądź klienta. Czyli w momencie, kiedy Ja zaczynam współpracę z jakimś klientem, to nie myślę o tym, jak zrobić to, żeby wyłupać z niego najwięcej pieniędzy, tylko myślę o tym, jak mój film może pomóc jemu w biznesie. Co ja mam zrobić, aby on na współpracy ze mną jak najwięcej skorzystał. Bo jeżeli taki klient najwięcej skorzysta, to oznacza z automatu, że on będzie zadowolony. Jeżeli będzie zadowolony, to będzie chciał się odwdzięczyć i wtedy skorzystam też i ja.
Tutaj też trzeba by było wtrącić, że oczywiście po drugiej stronie też musi być chęć takiej otwartej współpracy, bo wiadomo, że też nie z każdym się da, ale musicie też pamiętać o tym, że to nie jest tylko tak, że macie takie przekonanie w głowie i tyle, tylko też trzeba to komunikować i klient musi wiedzieć, że dokonujecie zawsze wszelkich starań, aby, aby projekt wypalił jak najlepiej. Oczywiście w miarę możliwości, ale jest takie powiedzenie, że przychodzę z sercem na dłoni, a nie z walizką po pieniądze i chyba o to chodzi, żeby ta komunikacja też przebiegała w odpowiedni sposób.
Pamiętajcie, że będziecie najcenniejsi, jeżeli pomyślicie o tym, jak możecie rozwiązywać czyjeś problemy. Wtedy będziecie najbardziej potrzebni i koniec końców będziecie mieli więcej pracy i więcej pieniędzy.
No bo to też jest tworzenie potrzeb u klienta w głowie, bo jeżeli widzi, że mam takiego gościa, który no, jest chętny do pracy, ma fajne pomysły, wczuwa się, to na pewno znajdzie dla was zaraz więcej jakichś różnych zadań. Dzięki temu na pewno też zarobicie więcej. Ale tutaj właściwie płynnie już przechodzimy do tak naprawdę budowania relacji.
Drugą wartością będzie budowanie relacji i na czym ono tak na życiowej stopie polega. Przede wszystkim pamiętajcie, że klient to też człowiek. Więc za każdym razem, kiedy ja nawiązuję współpracę z nowym klientem, to staram się po pierwsze otworzyć ze swoją troszeczkę prywatną stroną, jakim jestem człowiekiem, co lubię, jakie mam pasje, jakie mam zainteresowania, e, gdzie bywam, co robię na co dzień i też oczekuję od tego, że klient się otworzy, opowie też trochę o sobie i wtedy nawiązujemy normalną taką relację, można by powiedzieć koleżeńską. Dzięki temu po pierwsze już wiecie, z kim pracujecie, wiecie jak, co to jest za osoba, łatwiej wam wyczuć, jakie może mieć potrzeby, łatwiej nawiązać yy, wtedy tą nić porozumienia. Jeżeli macie wspólne flow z takim klientem, no to dobrze wiemy, że dużo lepiej się wtedy z kimś takim pracuje niż z osobą, o której nie wiecie nic, nie macie żadnego jakiegoś bliższego kontaktu, no to wtedy jest tak trochę kwadratowo, bym powiedział.
Mhm.
Jeżeli mamy tą relację już nawiązaną, jest zdecydowanie łatwiej i nam, i tej drugiej stronie, więc budowanie relacji to jest zdecydowanie to, co chcemy osiągnąć.
Tak, i to się łączy w ogóle też z jednym takim odcinkiem, o którym rozmawialiśmy na temat sprzedaży i w ogóle na temat własnego wizerunku i, i, i też o takiej otwartości.
Bo to budowanie relacji to jest bardzo ważna rzecz. Ja na tym bazuję praktycznie od początku. Zresztą w ogóle w życiu też się kieruję takimi zasadami, że ja lubię ludzi, lubię rozmawiać z ludźmi, ale też staram się komunikować często właśnie w tych relacjach, że też ja jestem tutaj, żeby wam pomóc. Porozmawiajmy, słuchajcie, chcecie taki projekt, ale może przemyślimy, może zrobimy coś inaczej, może, za, może przeanalizujemy to, usiądziemy, pogadamy. Też staram się czasami znaleźć trochę czasu dla tych klientów, o ile go mam, żeby faktycznie poczuli, że, że ja chcę, ale to też daje nam pewną korzyść, dlatego że jeżeli klient widzi po naszej stronie zaangażowanie, to często sam też bardziej się angażuje, bo to jest normalne w relacjach, prawda?
Tak, tak. Przede wszystkim pamiętajcie o tym, że robi się interesy nie tyle z firmą, co z człowiekiem w tej firmie.
Mhm.
I to jest takie hasło, które powinno nam przyświecać w momencie, kiedy nawiązujemy taką współpracę i ta relacja jest po- czymś pożądanym.
Powiem ci, że jak rozmawiamy o tym, od razu pomyślałem, o, że kolejną ważną rzeczą, taką piekielnie ważną rzeczą, to jest po prostu pozytywne nastawienie.
Nie ma nic gorszego, jak masz nawiązać współpracę z kimś i ktoś przychodzi, dzwoni, czy masz jakiś kontakt z osobą, która już widać, że jest wkurwiona na dzień dobry.
Mhm.
To od razu już robi się z tego nieprzyjemna atmosfera, jest niepotrzebny stres, jest napinka, a przecież wcale tak nie musi być. Jak ja jadę na plan filmowy, gdzie jest cała masa nowych osób, których nie znam, to jest nieważne. Ja wjeżdżam tam z pozytywną energią, z uśmiechem na ustach, jestem zawsze dynamiczny, zawsze z każdym pogadam, przedstawię się, nie wiem, zbijemy piątkę i od razu robi się miło i często byłem świadkiem takich sytuacji, że ta druga strona była spięta, ale moja pozytywna energia przełamała tą barierę i współpraca okazała się naprawdę super, spędziliśmy miło dzień, zrobiliśmy ekstra robotę, wszyscy byli zadowoleni, więc nie ma nic, słuchajcie, gorszego niż robienie biznesu z kimś, kto jest naburmuszony, yy, widać, że jest źle nastawiony, negatywnie.
Mhm.
Słuchajcie, z takim, jeżeli będziecie mieli taką wkurwioną minę, nikt nie będzie chciał z wami współpracować.
No tak, a to się też poza tym to pozytywne nastawienie zamienia po prostu na energię, którą potrzebujemy do tego, żeby, żeby działać, bo nie wiem, wydaje mi się, że jeżeli są jakieś negatywne emocje w was, to znowu będę się odwoływał do wielu rzeczy, o których rozmawialiśmy wcześniej, ale to prawdopodobnie albo nie jesteście w tym miejscu, w którym powinniście być, albo brakuje wam jakichś podstaw, albo coś się dzieje takiego, może potrzebujecie urlopu, nie wiem, wypoczęcia, ale generalnie działając w tej branży w dzisiejszych czasach, pozytywne nastawienie to będzie no, ta, myślę, że ta, ta silniejsza noga e, tych wartości, o których mówimy.
To wam się na pewno zwróci i na pewno skorzystacie na tym, że tą pozytywną energię będziecie ludziom wysyłać.
Poza tym zawsze się takich, takie pozytywne osoby chętniej poleca, chętniej się o nich rozmawia, niż o tych osobach takie, które są, nie wiem, smutne, nie są jakoś entuzjastyczne i i mniej takie pozytywnie nastawione.
Powiedz mi tak, następną tutaj mamy wypisaną wartość, czyli nieustanny rozwój i edukacja.
To jest, to jest temat oczywiście, który również no, pojawia się i pojawi się w wielu naszych odcinkach, dlatego że nieustanny rozwój i edukowanie się, kształcenie i zdobywanie doświadczenia to jest, to jest temat na cały odcinek, ale to jest też temat chyba na całą serię, bo to się pojawia wszędzie, wiesz, gdzie byśmy nie zaczęli, którego tematu byśmy nie chwycili.
To jest temat na cały odcinek i będzie taki odcinek.
I to nie jest tak, że trzeba siedzieć i, e, i każdego dnia uczyć się na siłę i tak, tylko trzeba mieć w głowie tą otwartość na to, że chce się, że, że jakby, że to uczenie, nawet czy chcę, czy że muszę, to, to, to jest jeszcze złe określenie. Trzeba mieć po prostu otwartość na to, że ten nieustanny rozwój to jest po prostu jeden z ważnych elementów pojazdu, którym się poruszamy.
A jeżeli nasz pojazd stoi, a cały świat idzie do przodu, to my tak naprawdę się cofamy.
No bo dużo rzeczy się zmienia, więc no, trzeba w wolnych chwilach mimo wszystko czytać, trzeba, nie wiem, oglądać dużo rzeczy, inspirować się różnymi rzeczami, bo to bardzo wpłynie na, na naszą postawę i bardzo też jakby będzie budowało nasz system wartości.
Zgadzam się całkowicie.
Bierzesz za to pełną odpowiedzialność?
I to jest właśnie wartość, która jest tak samo ważna, jak i wszystkie poprzednie, czyli odpowiedzialność, a ja to tak lubię sobie po prostu nazwać, czyli słowo droższe od pieniędzy. Jeżeli z klientem się na coś umawiam, to robię wszystko, co jest w mojej możliwości, żeby wywiązać się z obietnic. Trzeba być odpowiedzialnym za słowa, trzeba być odpowiedzialnym za czyny i trzeba przede wszystkim tą odpowiedzialność brać na siebie, a nie szukać winnych dookoła.
Mhm.
Ja podchodzę do tego tak, że jeżeli coś się spierdzieli, to ja biorę winę na siebie, bo szukanie winnych to mi w niczym nie pomoże, a jak wezmę odpowiedzialność na siebie, to przede wszystkim wyciągnę z tego wnioski, będę mądrzejszy na następny raz. Poza tym to dobrze wygląda, słuchajcie, w oczach klienta, jeżeli wy potraficie wziąć na siebie odpowiedzialność, a nie próbujecie zwalić na cokolwiek lub na kogokolwiek winę za jakiś fuck up.
Nie no, zdecydowanie, tylko właśnie chodzi o to, żeby wziąć tą odpowiedzialność za swoje czyny, żebyście tutaj też nie mylili tego, że musicie wziąć odpowiedzialność za wszystko, no bo oczywiście za klienta odpowiedzialności nie weźmiemy, natomiast mówimy za wszystko tak, to co jest po naszej stronie, bo ta odpowiedzialność i tak jak się mówi, że, że to słowo jest bardzo ważne, ja też, też bazuję na tym i mimo tego, że czasami jest ciężko, bo są okresy w życiu, kiedy jestem bardzo zajęty i, i mało śpię i to i tak staram się te wszystkie rzeczy dowozić.
Nie, nie, za wszystko to, co jest po naszej stronie.
Natomiast ja też często komunikuję to i staram się o tym rozmawiać, bo no często mi się zdarzyło jednak, że gdzieś po stronie klienta ta nieodpowiedzialność była i I komunikując to, że jest to rzecz dla mnie ważna, szczerość, odpowiedzialność i tak dalej, ludzie starają się dowozić często, czę-, czę-, częściej te tematy i pilnują pewnych rzeczy. I też ja na przykład sobie pozwalam na to, żeby z klientami czasami omawiać rzeczy, tak jak się wydarzyły jakieś fuck-upy po ich stronie, to bardzo dyplomatycznie, o ile często jest tak, że sobie ludzie z tego zdają sprawę, ale jeżeli sobie nawet nie zdają z tego sprawy, to ja też często po prostu staram się to komunikować i, i po prostu jakby daję im do zrozumienia, że w momencie, kiedy coś się wydarzyło nie tak, to nie jest źle, postaramy się teraz to naprawić, aby następnym razem było zdecydowanie lepiej.
Nazwa naszego kanału Pasja Płaci nie bierze się znikąd. Łukasz, pasja to też jedna z wartości, jakimi kierujemy się w naszym biznesie.
No dokładnie i wiesz, i w, jeżeli chodzi o mnie, to zdecydowanie jakby takie rzeczy, które stricte wiąże, wiążą się z tą pasją, to zaangażowanie i radość z pracy, bo to, to są kolejne wartości, które, które się już łączą stricte z tym, że to, że to nie jest tylko nasza praca, ale to też jest właśnie ta nasza pasja i, i o tym warto powiedzieć. I, i nie wiem jak, jak u ciebie, ale no dla mnie na przykład komunikowanie tego zaangażowania, które wynika z tego, że nie tylko robię biznes, ale jest to podyktowane tym, że jest to moja pasja i tą, ta radość, czyli też w sumie to pozytywne nastawienie, ale ta radość z pracy, nawet z takich jakichś podstawowych czynności pracy na planie i tak dalej, to też, to też są wartości, które po prostu warto komunikować.
Ja chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że tak jak sobie o tym teraz rozmawiamy, to yy, przyszło mi do głowy yy, takie stwierdzenie, że te wszystkie wartości, one są ze sobą bardzo powiązane, jedne przenikają w inne i dużo łatwiej jest nam żyć i prowadzić biznes według tych wartości, jeżeli robimy to, co kochamy robić. Bo praca z pasji powoduje już przede wszystkim to, że mamy to pozytywne nastawienie, że chcemy robić to, co, to, co lubimy robić i z tym wszystkim jest łatwiej, więc zastanówcie się przede wszystkim, czym byłaby ta pasja i czy faktycznie to, co robicie, to, co chcecie robić, to jest właśnie to, bo automatycznie te wartości do was przyjdą w dużej mierze, jeżeli macie możliwość robienia to, co kochacie robić.
I wydaje mi się, że no nie, jakby w tym wszystkim też nie, nie należy zapomnieć o sobie, bo docenienie siebie, zadbanie o swoje wartości sam, jakby samemu przed sobą e, i działanie zgodnie z nimi po prostu przynosi takie poczucie spełnienia i satysfakcji. I to jest e, chyba taki klucz na, na zamknięcie tego odcinka. E, Chciałbym w sumie jeszcze tutaj zrobić takie podsumowanie szybkie, bo tak zwykliśmy robić w naszych wideo podcastach, żeby na koniec mimo wszystko te najważniejsze hasła dla was zostawić. No to, to słuchajcie, no to tak, przede wszystkim to givers gain, ale to tutaj tak naprawdę można powiedzieć, że to też jest jakby troska o jakość i o satysfakcję klienta, wiedza i profesjonalizm, zaangażowanie i radość z pracy, uczciwość i przejrzystość, bym powiedział, bo to też są rzeczy bardzo ważne. No i nie wiem, może na koniec bym dodał jeszcze taką elastyczność i umiejętność dopasowania się do sytuacji, w których się znajdujemy.
Mam jeszcze taką do Was prośbę, drodzy widzowie, słuchacze. Napiszcie nam w komentarzach, jakimi wartościami jeszcze warto się kierować w biznesie. Mówię o wartościach, których nie wymieniliśmy.
Pamiętajcie, że tworzymy społeczność i my też od was się uczymy pewnych rzeczy, my też inspirujemy się waszymi komentarzami i prędzej czy później na każde zadane pytanie staramy się gdzieś tam w tych odcinkach odpowiadać. Nie jest to pewnie możliwe, żeby od razu w następnym tygodniu pojawiła się taka odpowiedź, ponieważ te odcinki nagrywamy tam co, co, co jakiś czas, natomiast staramy się też tworzyć tematy, które zakrawają często o dwa, trzy różne pytania, tak by za jakiś czas naprawdę kanał Pasja Płaci stał się dla was takim podręcznikiem, gdzie będziecie mieć odcinek od pierwszego do setnego i będzie to na przykład taki kurs, który możecie zrobić tak naprawdę za free i, i taki jest cel, także dzielcie się z nami tymi komentarzami. Pamiętajcie o tym, żeby wbijać do nas na Instagrama. Budujemy sobie tam powoli konto, pewnie niedługo przyspieszymy, tak, dokładnie.
Na Facebooka.
I co? I widzimy się za tydzień.
Tak, na koniec jeszcze dodam, że wszystkie odcinki są dostępne na platformach podcastowych Spotify, Apple Podcast, Google Podcast yy, i Facebook Podcast. Piszcie do nas komentarze, piszcie wiadomości, czekamy na nie.
Dokładnie. Trzymajcie się.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku Piona.
Piona.